To jest jedna promocyjna paczka chipsów Lay's. To z kolei jest osiem paczek Lay'sów, a to, co teraz widzicie na ekranie, to dwadzieścia osiem promocyjnych paczek Lay's, które kupiliśmy za dwieście złotych, tylko po to, żeby sprawdzić, ile pieniędzy uda nam się w nich znaleźć. W dzisiejszym odcinku wydamy łącznie tysiąc złotych, dlatego że poza loterią Lay's sprawdzimy jeszcze cztery inne loterie, no wydając na każdą dwieście złotych, żeby sprawdzić, w której uda nam się najwięcej wygrać.
Ale stop, zanim przejdziemy dalej, to pamiętajcie, że tego typu loterie są z reguły kierowane do osób pełnoletnich i że udział w nich no, wiąże się z bardzo dużym ryzykiem utraty pieniędzy.
Właśnie dlatego razem z Natalią nie zachęcamy was do udziału w żadnej loterii, a jeśli już bierzecie udział w tego typu loteriach, no to traktujcie to jako taki mały dodatek, dzięki któremu być może uda wam się coś wygrać, a nie jako potencjalne źródło zarobku. Natalia, myślę, że w ogóle w dzisiejszym odcinku uda nam się cokolwiek wygrać i cokolwiek zwrócić z tego tysiaka, którego wydamy?
Mam nadzieję, że tak, ale wydaje mi się, że w niektórych loteriach coś wygramy, a w niektórych, że nie mamy najmniejszej szansy na wygraną.
No, raczej ciężko, żebyśmy wygrali w każdej, ale no właśnie zobaczymy, w której będziemy mieli największe szczęście. Żeby były trochę większe emocje, to razem z Natalią zrobimy sobie w tym odcinku małą rywalizację i przy każdej loterii połowę zgłoszeń będę robił ja, a drugą połowę będzie robiła Natalia. Dzięki temu, o ile uda nam się coś wygrać, to pod koniec odcinka sprawdzimy, kto z nas no po prostu dał radę więcej z tych loterii zarobić. W takim razie, jak widzicie, Natalia zakłada już rękawiczki, dlatego że w tej loterii musimy te paczki otwierać. Zasady tej loterii są ogólnie bardzo proste, bo no po prostu w paczce w środku może znajdować się banknot stu, pięćdziesięciu, dwudziestu lub dziesięciozłotowy, ale wiadomo, że tylu paczek sami nie dalibyśmy rady zjeść, więc żeby potem móc oddać je znajomym i rodzinie, no będziemy robili to w rękawiczkach, żeby po prostu nie było, że je dotykaliśmy palcami.
W takim razie otwieramy pierwszą paczkę i zobaczymy, czy uda się tutaj coś znaleźć.
Będziemy robili tak, że będziemy właśnie wysypywali wszystko do miski i chyba nie ma, nie?
Nie. Nie ma. Ale posmakuję sobie te chipsy, bo nigdy w życiu nie jadłam karbowanych słonych. W ogóle nie wiedziałam, że takie istnieją. Mmm, dobra.
No dobra, Natalia, teraz musisz z powrotem przysypać te chipsy do paczki i lecieć z twoimi trzynastoma pozostałymi. A w międzyczasie, jak Natalia przysypuje te chipsy, to strzelcie koniecznie łapkę w górę pod tym filmem i spróbujcie dobić tutaj trzydzieści tysięcy lajków. No i jeśli jesteście nowi, to zasubskrybujcie koniecznie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych tego typu dziwnych testów. Robiąc to samo, co w tej chwili widzicie na palcu, tyle tylko, że tam na dole pod ekranem, obok mojego awatara.
No dobra, w takim razie czas na drugą paczkę. Może ona okaże się bardziej szczęśliwa. Nie no, też nic nie ma?
Oj, chyba niestety nie. W ogóle ta loteria jest właśnie o tyle fajna, że po pierwsze nie trzeba nic zgłaszać, a po drugie ja mam, Natalia, flashbacki z dzieciństwa, pamiętasz? Kiedyś już coś takiego było w Lay'sach.
Tak.
Jak byliśmy mali, to pamiętam właśnie, że też parę razy udało się wygrać, więc no mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku też się uda.
Wiesz co, Karol, mi się wydaje, że wtedy też były te loterie w małych paczkach.
Chyba tak, ale teraz w ogóle ciężko kupić małe paczki.
No, wszędzie są takie duże.
No ale nic, czas na trzecią paczkę, tym razem smak, który bardzo lubię, to są Lay'sy Strongi i uwaga...
No też nic.
Tak szczerze, Natalia, to będzie dobrze, jak uda nam się wygrać cokolwiek z chociaż jednej paczki. Na tej etykiecie jest napisane, że łącznie jest półtora miliona złotych do wyjęcia z paczek, więc no całkiem sporo. Tylko nie ma chyba nigdzie informacji, ile paczek bierze udział w tej loterii, nie? Bo gdybyśmy wiedzieli, ile paczek jest promocyjnych, tak, to byśmy mogli sobie wyliczyć prawdopodobieństwo.
Wiedzieli, jaka jest szansa.
No ale tutaj niestety znowu nic.
Niestety pusto.
Czas na paczkę numer pięć.
Natalia już zerka.
I nic nie widzi.
No i znowu, niestety w piątej paczce też chyba nic nie ma. Pięknie Natalia to otworzyłaś. Właśnie <laughs> rób to tak, żebyśmy mogli potem to przewieźć łatwo, nie? Ale w międzyczasie, jak Natalia tam w tle otwiera kolejne paczki i próbuje swojego szczęścia, to ja może powiem wam o drugiej loterii, którą w dzisiejszym odcinku przetestujemy. W drugiej loterii zrobimy sobie zapas sera, dlatego że jak widzicie, Mlekpol organizuje loterię, w której można zamieniać sery na gotówkę albo na skuter, ale to jest nagroda główna i ona będzie losowana dopiero w sierpniu, więc nas bardziej interesuje nagroda codzienna w wysokości tysiąca złotych. I co ciekawe, po wysłaniu zgłoszenia od razu będziemy wiedzieli, czy udało nam się wygrać. W tej drugiej serowej loterii będziemy mieli trochę więcej roboty, bo tam będzie trzeba zgłaszać oddzielnie każdy paragon, ale zanim tego przejdziemy, to chodźmy do Natalii, bo z tego co widzę otwiera ostatnią paczkę.
No i niestety nic nie ma, nawet żadnej dyszki. Nic, po prostu zero, aż muszę to zagryźć, bo nie wytrzymam, nie?
Nic. <laughs> Dobra Natalia, to w takim razie czas na mnie. Dobra, słuchajcie, w takim razie zamieniliśmy się miejscami. Natalia, wygrałem, już wygrałem! Pierwsza paczka!
Serio?
Gdzie, gdzie to jest? Gdzieś to było, nie?
Tutaj, tutaj po mojej stronie.
Jest! dwadzieścia złotych, widzowie, dwadzieścia złotych!
Nie no, nie wierzę, Boże, ten farciarz zawsze ma takie szczęście.
Ja nie wiem, ja, ja nie wiem jak to jest, ale zawsze w odcinkach jak zrobiłem jakieś zdrapki czy coś, ja wygrywam więcej od Natalii i otworzyłem pierwszą paczkę, żeby nie było, może pokazać Natalia.
Zostało ich jeszcze trzynaście.
A ja już mam pierwsze dwie dyszki. Wydaje mi się, że to będą pierwsze i ostatnie, ale z moim szczęściem może być różnie.
Zobaczymy, Karol, czy dobra passa będzie utrzymana.
Tutaj chyba nie, nie może być za dobrze.
Uuu, nic nie ma.
W takim razie czas na paczkę numer trzy. Może tutaj uda się coś znaleźć. Nie, też nie, ale spokojnie, nie może być za dobrze. Uwaga, paczka numer cztery. Nagrywamy tak, żebyście widzieli. Ja niestety nie widzę tutaj nagrody, ale...
Nie ma.
No nie ma. Piąta moja paczka, tym razem zielona cebulka i... I niestety też nie ma nagrody.
Nie ma nic.
Paczka numer sześć, tym razem znowu zielona cebulka, ale karbowane. Wydawało mi się, że widziałem, ale nie, to były chyba tylko moje zwidy. Paczka numer siedem, uwaga, sprawdźmy, czy w niej coś będzie. Jest sporo chipsów, ale nagrody nie ma. Paczka numer osiem, a w niej niestety nic. W dziewiątce sprawdźmy, też nic. O, ale te bardzo lubię, nie wiem, czy nie będę żałował, bo są mega ostre, ale... Mm. Czas na paczkę numer dziesięć, a w niej, no niestety, też nic. Niestety w paczce numer czternaście również nie ma nagrody, a to oznacza, Natalia, że wydając dwieście złotych wygraliśmy dwadzieścia. Tak oto prezentuje się nasza nagroda. Nie jest najniższa, bo można było wygrać jeszcze dyszkę, więc mamy jakby drugą wygraną od dołu. Na odwrocie ostrzeżenie i informacja, że nie nadaje się to do spożycia. Ale uwaga, czas to otworzyć, tylko to nie będzie takie łatwe, bo to jest mega tłuste.
Tylko nie przegryź tego, tak?
No właśnie. Dobra, mamy i uwaga!
Pachnie jak pieniądze, więc <laughs> no jest prawdziwa. No dobra, jesteśmy przy dziale z serami. Jak widzicie, mamy cztery rodzaje. Mamy królewski z Kolna, salami, złoty mazur i klasyczny, czyli gouda, który najbardziej lubię, ale no, po tym odcinku coś czuję, że będę musiał polubić też inne. Jak widzicie, mamy tu informację, że codziennie do wygrania jest tysiąc złotych i to można sprawdzić od razu. Właśnie dlatego bierzemy te sery, bo będziemy od razu, po tym jak wprowadzimy jakby paragony na stronę, wiedzieli, czy wygraliśmy, czy nie. Tylko to jest mały problem.
Jaki?
Czytałem regulamin i niestety, żeby wziąć udział, wiesz, w tym konkursie i mieć jak najwięcej szans, to musimy każdy paragon rejestrować oddzielnie.
No nie, to będzie chyba pół godziny stanie przy kasie.
Bez kitu, musimy każdy ser, yy, wiesz, jakby skasować pojedynczo. A z racji tego, że każdy kosztuje sześć czterdzieści osiem, to wydając dwieście złotych damy radę kupić ich trzydzieści. No dobra, trzydzieści promocyjnych serów mamy już w koszyku. Trochę tego jest, ale spokojnie, będziemy to rozdawali rodzinie. I co, Natalia, bierzemy po piętnaście, każdy idzie do swojej kasy samoobsługowej i kasujemy, nie?
Okej.
Tylko pamiętaj, jeden ser, jeden paragon. Żeby...
Wiem, można się łatwo zapomnieć.
No właśnie, a to jest, zawsze jest, wiesz, jedna szansa więcej. No dobra, słuchajcie, po dwudziestu minutach ciągłego skanowania mamy to. Mam w dłoni trzydzieści paragonów, ale w ogóle hit, bo wzrok pracowników był bezcenny, nie? Co robimy?
Ja już miałam dosyć tej melodyjki. Wybierz formę płatności, co chwilę to samo.
Tak. Ale nikt do nas nie podszedł. Ja się myślałem, że będą nas sprawdzali, że ochroniarz podejdzie czy coś.
Tak.
Nikt nie podszedł, no mamy wszystkie paragony i plus, Natalia, tych serów jest taki, że w odróżnieniu od chipsów, no nie musimy ich otwierać. Wszystko dlatego, że żeby wziąć udział w loterii, jak widzicie, trzeba wpisać tak: imię, nazwisko, adres e-mail, numer telefonu, numer dowodu zakupu, datę dowodu zakupu, kwotę dowodu zakupu i liczbę produktów promocyjnych na paragonie, czyli w naszym przypadku, no zawsze będzie tutaj jeden. Niestety trzeba też zrobić zdjęcie paragonu, więc no chwilę nam to zajmie, ale plus tej loterii jest taki, że jak widzicie, codziennie można grać o tysiąc złotych w gotówce i o wygranej dowiesz się z komunikatu na stronie już chwilę po wysłaniu zgłoszenia. No i właśnie nagrodą natychmiastową jest tylko tysiąc złotych, więc albo grubo, albo wcale. No dobra, pierwsze testowe zgłoszenie mamy już przygotowane, wpisaliśmy wszystko to, co było trzeba. Natalia, kliknij, wyślij, zobaczymy, ile będzie trwała odpowiedź. Ale by było, jakbyś teraz wygrała od razu tysiaka.
Długo to trwa, więc może faktycznie będzie od razu.
No... Nie no kurde, szybciej, no ile, nie mamy tyle czasu. O!
Nie wygrało.
Tym razem, no właśnie, nie wygrało nagrody dnia. Lecimy teraz wpisywać kolejne dwadzieścia dziewięć paragonów. Nie no słuchajcie, nie wierzę. Chcieliśmy zacząć wypełniać nasze zgłoszenia. Ustawiliśmy już kamerę, żeby nagrywać timelapsa i niestety i mi, i Natalii wyskoczył błąd. Nie wiem...
Mi przy trzecim paragonie.
Tak? A to nie, to mi przy pierwszym moim błąd.
No. O, działa.
Tak? A u mnie jest znowu błąd.
No.
Tak to mniej więcej wygląda, ale dobra, skoro Natalii się udało, to no musimy po prostu próbować.
Dobra, zostały mi trzy ostatnie paragony.
Już?
Jak na razie nic, no. No i niestety, jak widzicie, żaden z moich piętnastu paragonów nie wygrał.
Mi zostało jeszcze tyle, więc żeby było szybciej, wziąłem Natalii telefon, bo u niej jakoś sprawniej to wszystko chodzi. Wpisuję teraz moje paragony i zobaczymy, czy uda nam się wygrać coś poza zapasem sera. Niestety tutaj nic, w następnym również nic, w kolejnym to samo, w następnym dalej bez zmian. Dobra, słuchajcie, czuję, że w tym się uda. Nagrywam to, żebyście widzieli od razu po animacji, co wyskoczy. I uwaga.
Trwa to mega długo.
No ale niestety.
No niestety.
W przedostatnim paragonie niestety też bez farta. I uwaga, wysłałem właśnie zgłoszenie ostatniego paragonu, czekam na odpowiedź. Mamy! Wygraliśmy, Natalia!
Serio?
Żartowałem. Jak widzicie, niestety znowu nie wygraliśmy, ale...
A ja już się cieszyłam, Karol.
<laughs> Dobra, może w kolejnych, Natalia. No niestety, w tej loterii ani ja, ani Natalia, no nic nie wygraliśmy, więc nikt z nas nie zdobył żadnej sumy na swoje konto. Plus jest taki, że będziemy brali jeszcze udział, wiecie, w losowaniu głównym o jakiś tam skuter, tak? Bo pięć skuterów jest do wygrania, więc może wygramy skuter, ale zanim to główne losowanie, to jedziemy sprawdzić e, kolejne loterie.
Tak.
Tylko najpierw musimy chyba zawieźć te sery do lodówki, nie? Żeby one się nie zepsuły.
No.
Dojechaliśmy do domu, ser jak widzicie już w lodówce, udało się je, o, zmieścić tutaj wszystkie, więc spoko. Po drugiej loterii nic się nie zmieniło, dalej wygrywam z Natalią dwadzieścia do zera, ale czas na trzecią loterię, którą będzie loteria kaktusa. Tutaj jak widzicie mamy co trzy minuty do wygrania dwadzieścia złotych i tę loterię bardzo dobrze znamy, dlatego że ponad rok temu na kanale Natalii robiliśmy test loterii właśnie kaktusa. Kupiliśmy wtedy sto lodów i wygraliśmy sto czterdzieści złotych. Tam faktycznie wygrywało się dość często, więc zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. No znowu kupimy lody kaktus za dwieście złotych, zobaczymy, ile ich wyjdzie, no i zobaczymy, ile w tym roku uda nam się wygrać. Słuchajcie, przyjechaliśmy do Biedronki, udało nam się znaleźć, jak widzicie, kaktus zapakowany po dziewięć, z czego jeden jest gratis i taki karton kosztuje szesnaście dziewięćdziesiąt cztery, więc wychodzi na to, że możemy kupić jedenaście takich kartonów, czyli Natalia będzie mieli dokładnie dziewięćdziesiąt dziewięć lodów. Boję się myśleć, ile będziemy <laughs> zgłaszali te lody w tej loterii, ale na szczęście nie zdążą nam się roztopić, bo jak widzicie tutaj jest mnóstwo kartonów, więc wszystkie jedenaście kupimy w jednym sklepie. No dobra, jedenaście kartonów mamy już w koszyku, ale możemy dobić do dwustu złotych, bo to tam wychodzi niecałe sto osiemdziesiąt pięć, biorąc jeszcze pięć pojedynczych i z tym już serio wracamy do domu. No dobra, wróciliśmy już do domu i tutaj z tyłu Natalia wyjmuje patyczki z każdego loda, dlatego że jak najszybciej musimy schować je do zamrażalnika, zanim wiecie, po prostu no zaczną się topić. Jak już wyjmiemy wszystkie patyczki i schowamy lody, to wtedy na spokojnie będziemy mogli wypełniać formularze, bo tak naprawdę to potrzebny nam będzie tylko kod z patyka. Kod na każdym patyku jest w tym oto miejscu i z racji tego, że mamy tych lodów dokładnie sto cztery, to każdy z nas dostanie pięćdziesiąt dwa patyczki, no i znowu zobaczymy, kto da radę więcej wygrać. No dobra, mamy to, jak widzicie mamy dwie miseczki, w każdej po pięćdziesiąt dwa patyczki i w sumie całkiem szybko poszło. Lody też bez problemu zmieściły nam się do zamrażalnika. Mamy, jak widzicie, praktycznie dwie pełne szuflady teraz kaktusów, ale plus jest taki, że mają one termin do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc no mamy prawie dwa lata, żeby jakoś się ich tutaj pozbyć.
Dobra, jak zwykle robimy pierwsze testowe zgłoszenie. Ja już uzupełniłam wszystkie dane z patyczka i uwaga, zobaczymy, czy uda nam się wygrać.
No i jest informacja, że zgłoszenie zostało przyjęte, ale niestety tym razem nie udało ci się wygrać nagrody natychmiastowej.
Ale wydaje mi się, Karol, że w tej loterii wygramy najwięcej pieniędzy.
Też mi się tak wydaje. Wydaje mi się, że to jest największa szansa, no już po tamtym twoim odcinku wiemy, że da się tutaj wygrać, no ale ile wygramy, to zaraz się okaże. O nie, ale wyskoczyło mi, żebym spróbował ponownie później. Nie wiem, czy za szybko tego nie robię jakoś.
Ej, kurde, już zrobiliśmy ładnych, myślę, parędziesiąt tych patyczków i ani ja, ani Natalia nic nie wygraliśmy. Wydaje mi się, że rok temu było tego więcej.
Chyba jest gorzej teraz, no.
Ale zobaczymy, może po prostu mam takiego pecha, lecimy dalej i zobaczymy, kto jako pierwszy zgarnie dwie dyszki z bankomatu. Z ciekawości policzyłem, ile patyczków już zgłosiłem i mamy tutaj dwadzieścia sześć, więc równiutko połowę. No ale niestety za każdym razem wyskakuje ten komunikat. Mam nadzieję, że zaraz się to zmieni, bo jak widzicie, patyczków coraz mniej. Nie no, co jest grane? Nadal nic, ja nie wiem, Natalia.
Ja też nic. I jeszcze co chwilę mi się zacina, tak mnie to denerwuje. Karol, co się dzisiaj dzieje z tym kaktusem?
Ja nie wiem. Co się dzieje z naszym szczęściem dzisiaj? Zgłoszenie zostało przyjęte, niestety tym razem ci się nie udało wygrać nagrody natychmiastowej. Cóż za zaskoczenie, widzowie. Nie no, wiecie co, czekajcie, ja zmieniam taktykę, ja biorę laptopa Natalia. Rok temu robiliśmy na laptopie i mieliśmy więcej.
Myślisz, że to zadziała?
Myślę, że to nie ma żadnego znaczenia, ale wezmę, może akurat wtedy mi się przyfarci. Wpisałem pierwszy kod na laptopie i niestety, jak widzicie, <laughs> to chyba nie ma naprawdę żadnego znaczenia. Wpisałem właśnie mój przedostatni patyczek i... No i niestety, tym razem nie udało ci się wygrać nagrody natychmiastowej, więc czas teraz na ostatni patyczek. Jak wolno idzie Natalia?
Nie wiem, bo się co chwilę zacina.
Dobra, zaraz będę musiał ci pomóc. No i niestety, jak widzicie, ostatni patyczek też nie dał wygranej. Powiem wam, że jestem w szoku, bo w zeszłym roku na sto lodów udało nam się wygrać siedem razy. Mieliśmy jakby siedem banknotów dwudziestozłotowych do wypłaty z bankomatu. A tutaj po moich pięćdziesięciu dwóch patyczkach nic. Natalii zostało jeszcze około dziesięciu i jak tutaj nic nie będzie, to serio będę w szoku. Ale Natalia, spokojnie, jest szansa, że w kolejnej loterii uda nam się wygrać, bo tam często wygrywamy, nie?
Ale Karol, ja się napalałam, że tutaj wygramy dużo.
Ja też się tak napalałem.
Co trzy minuty, szansa, dwadzieścia złotych, wtedy tyle wygraliśmy, a dzisiaj jest totalna lipa.
No nie wiem, o co chodzi z naszym pechem dzisiaj. Ale no nic, bywa, być może jest mniej wygranych w tym roku niż w zeszłym roku, tych natychmiastowych, ciężko powiedzieć. Ale no fajnie byłoby chociaż jedną tą nagrodę taką, wiecie, honorową zdobyć.
Dobra, słuchajcie, ostatni kod wpisany i uwaga, chwila prawdy.
Nie no, to jest niemożliwe, Natalia.
Nie, Karol, super nam poszło, jesteśmy tyle w plecy, że to jest po prostu jakaś masakra.
No powiem tak, widzowie, po trzech loteriach i wydanych sześciuset złotych udało nam się odzyskać dwie dyszki z tej pierwszej loterii lejsów. I serio jestem w szoku, bo ta loteria kaktusa rok temu była super, w tym roku nie wiem, może jest mniej nagród, a może po prostu mamy takiego pecha.
Może nas zbanowali.
Nie, no raczej nie, bo rok temu też tyle wpisywaliśmy i było okej. Więc nie, no dajcie znać w komentarzu, czy wygraliście w tym roku w loterii kaktusa. Znając życie, po prostu my mamy pecha. I byłem pewien, że będziemy teraz jechali do bankomatu wypłacić sobie nagrodę, bo tutaj jakby w tej loterii kaktusa jest tak, że od razu sobie wypłacacie dwie dyszki z bankomatu, ale zamiast do bankomatu, Natalia, to jedźmy po Kolejną loterię. No i mamy to, słuchajcie, czwarta loteria w dzisiejszym odcinku to nic innego jak lotto, ale mamy nowość, bo generalnie myśleliśmy, że kupimy dwadzieścia złapek po dyszkę, każdy z nas miałby wtedy, wiecie, po dziesięć złapek do zdrapania, ale...
Okazało się, że jest jakaś nowość, ekspres losy. W ogóle tutaj mamy wydrukowaną zdrapkę po prostu.
Tak, to jest jakby zdrapka, tylko nie trzeba zdrapywać, tylko od razu widać, czy się wygrało. I czekaj, właśnie, bierz Natalia pięć pierwszych sobie.
Jezu, słyszysz, jak grzmi?
Słyszę, no, musimy chyba się streszczać.
Ja mam już swoich pięć losów i tutaj, Karol, możesz pokazać zasady gry.
Znajdź trzy takie same symbole w danej grze i wygraj kwotę zgodnie z tabelą wygranych. Aha, czyli tu mamy tabelę, tutaj mamy gry, czyli nie trzeba nic drapać, tylko od razu faktycznie widać.
Okej.
No i Natalia, musisz szukać.
Okay. Yy, tutaj nic nie ma.
Trzy takie same symbole w każdej grze, nie? Znaczy w, w jakiejkolwiek grze musiałyby być.
Tutaj też nic?
Oho, zaczyna padać.
Mam, Karol, tutaj jedenastka.
Jedenastka, są faktycznie trzy winogrona.
Dwie dychy!
Okej, no dobra.
Dobra, to odkładamy na bok. Mam tutaj pomarańcza.
Nie gadaj. Arbuz, tak? Trzy razy... A, pomarańcza, dobra, czyli dyszka, czyli łącznie trzy dychy, ej.
dziesięć złotych. Tutaj mam dyszka, czyli łącznie cztery dyszki. Generalnie było tam napisane, że co czwarty kupon wygrywa i u nas w sumie się sprawdziło, nawet częściej.
No niby tak, ale wydaliśmy pięć dych, w sensie to kosztowało pięć złotych, a...
Zobaczymy, jak pójdzie tobie.
A wygrałaś czterdzieści, więc tak jesteś dycha w plecy, no ale jakby do naszego rachunku dzisiejszego masz plus czterdzieści złotych. Jeśli chodzi o moje, to w pierwszym chyba nic, w drugim Express Losie chyba też nic, trzecia gra i też nic. No to, to jakieś dobre sobie zaklepałaś. W czwartej gierce też nic? No i uwaga, moja ostatnia piąta gierka. Jest, dobra, jest pomarańcza, tak?
Tak? Czyli dyszka.
Czternastka, czyli dziesięć złotych, no dobra. Każdy z nas ma jeszcze po pięć zwykłych zdrapek, bo w sumie nie wiedzieliśmy, jak to działa. Nie chcieliśmy brać samego tego, bo baliśmy się, jak to będzie działało, ale w sumie jest okej. Więc Natalia, bierz sobie pięć zdrapek, nie ma wybierania, pierwsze lepsze. Zasady są proste, drapiemy najpierw to i jak będzie tutaj dolar albo zielony dolar, to znaczy, że coś wygraliśmy. No dobra, słuchajcie, zdrapaliśmy najpierw same te symbole i tutaj nie ma dolara, tutaj też nie ma dolara, tutaj też nie ma dolara, w czwartej zdrapce Natalii też nie ma dolara.
Ale jest w piątej, jeden dolar tutaj na dole.
No właśnie. Okej, zaraz zobaczymy, ile wygrałaś, ale zanim to, to zwróćcie uwagę, że u mnie również tylko jedna zdrapka była szczęśliwa, ale zamiast jednego dolara mam dwa. Czas sprawdzić, kto więcej wygrał. Tylko wiecie co, pojedziemy może do galerii na jakiś parking podziemny, bo chyba idzie jakiś Armagedon, ma być burza, więc uciekamy stąd. No dobra, uciekliśmy przed deszczem i uwaga, Natalia jako pierwsza drapie swoją wygraną. dziesięć złotych, okej.
Dyszka.
Teraz uwaga, czas na mnie, tutaj mamy ho, ho, dwie dyszki plus dyszka, czyli łącznie Natalia trzydzieści złotych.
O nie.
Wróciliśmy do samochodu, przejrzeliśmy jeszcze nasze zdrapki i ekspreslosy i okazało się, że przez to, że wiecie, zaczęło padać, musieliśmy szybko uciekać, ani ja, ani Natalia nie zauważyliśmy po jednej dodatkowej naszej wygranej. W jednym kuponie, który było widać na nagraniu, w grze numer dwa mam trzy wisienki, a to oznacza, że mam za to pięćdziesiąt złotych, czyli tutaj pięć dyszek i w tym drugim ekspreslosie były trzy pomarańcze, czyli dyszka, łącznie sześćdziesiąt. Do tego trzy dyszki z tej mojej zdrapki, czyli łącznie moja wygrana z lotto to dziewięćdziesiąt złotych.
A u mnie okazało się, że przegapiłam dyszkę, bo tutaj w czwóreczce mamy trzy pomarańcze i jest to dziesięć złotych.
Tak jest. Czyli łącznie ile masz z ekspresosów?
Z ekspresosów mam pięćdziesiąt złotych, a ze zdrapki dyszkę, czyli sześćdziesiąt złotych, czyli niestety gorzej niż Karol, jak zawsze.
Czyli podsumowując, w loterii czwartej, którą było lotto, wydaliśmy dwieście złotych, zwróciło nam się sto pięćdziesiąt złotych, z czego dziewięćdziesiąt złotych dla mnie, sześćdziesiąt złotych dla Natalii, a więc łącznie biorąc pod uwagę też poprzednie loterie, w tym odcinku udało nam się póki co wygrać sto siedemdziesiąt złotych, z czego sto dziesięć złotych wygrałem ja, a sześćdziesiąt złotych wygrała Natalia. Ale nie mam się, Natalia, jeszcze nie wszystko stracone, dlatego że przed nami ostatnia, piąta loteria, również produktowa.
I mam nadzieję, że tutaj cię pokonam.
Oj, może być ciężko, nie wiem, czy damy radę cokolwiek wygrać, ale będzie to loteria ciastek familijnych i chciałem wam pokazać reklamę na opakowaniu, ale niestety okazało się, że nie ma. Więc muszę pokazać wam to na telefonie i zasady są takie, że trzeba kupić dwa dowolne opakowania wafli familijnych, zarejestrować paragon, zakręcić globusem, więc będzie w końcu coś innego. No i w ten sposób od razu będziemy wiedzieli, czy wygraliśmy nagrody natychmiastowe, którymi jest dwieście oraz pięćdziesiąt złotych. Ogólnie te familijne kosztują pięć dwadzieścia dziewięć, ale no żeby wziąć udział w konkursie musimy mieć dwie paczki, czyli łącznie dziesięć pięćdziesiąt osiem, więc wychodzi na to, że damy radę kupić osiemnaście takich zestawów i niestety każda para to musi być oddzielny paragon, więc znowu będziemy mieli trochę kasowania. No dobra, ciastka kupione, jak widzicie mamy tego mnóstwo, jest tego tyle, że nawet cała nasza rodzina nie da rady sama tego przejeść, więc dzięki temu, że nie trzeba ich otwierać, bo jakby do tej loterii nie musimy tego otwierać, oddamy je może do jakiegoś domu dziecka czy gdzieś tam, na pewno to wykorzystają. Ale w ogóle przy kasie okazało się, że te śmietankowe ciastka były dużo tańsze, bo tam pokazywałem wam cenę orzechowych, jak się okazało, więc wydając dwie stówki zamiast osiemnastu paragonów, tak jak myśleliśmy, że będziemy mieli, mamy ich dwadzieścia sześć. Wyjechaliśmy już z parkingu podziemnego, żeby było trochę jaśniej. Każdy z nas ma już po trzynaście swoich paragonów. No i Natalia, to jest decydująca runda. Zobaczymy po tej rundzie, kto ostatecznie ma w dzisiejszym odcinku większe szczęście. Robimy testowe zgłoszenie. Natalia już wypełniła wszystkie dane i co? Aha, kręcisz teraz? A więcej szczęścia następnym razem.
Aha.
No niestety. Dobra, musiałem podpiąć mój telefon do ładowania.
A, wygrałam pięćdziesiąt złotych!
Jak widzicie się bo... Co? Ty faktycznie masz tą tańszą nagrodę natychmiastową, ale...
Ale chciałam powiedzieć, że chyba wygram, bo się tak lagowało i nagle wyskoczyło, że wygrałam.
Czyli Natalia, dzięki tej wygranej mamy remis. Po sto dziesięć złotych w dzisiejszym odcinku, łącznie wygraliśmy dwieście dwadzieścia.
Tak jest! A ja nie wierzę, że udało mi się wygrać.
No szok, ale dobra, to jeszcze nie koniec. Nie ma co, słuchajcie, telefon już mi się włączył, więc idę skanować paragony dalej.
No dobra, mi niestety skończyły się już wszystkie paragony, szczęście mi już dalej nie dopisało, ale i tak ważne, że jest pięć dyszek. Teraz zobaczymy, jak pójdzie Karolowi. Z jednej strony chciałabym, żebyś wygrał Karol tysiaczka, ale z drugiej nie, bo przegram ten odcinek.
Ale to nie ma Natalia tysiaczka, to są max dwie stówki chyba, jeśli chodzi o natychmiastowe.
A, a ja myślałam, że jest tysiaczek.
Nie, nie, nie. Uwaga widzowie, ostatni paragon, nie tylko w tej loterii, ale w ogóle w dzisiejszym odcinku. Zobaczymy, czy będzie szczęśliwy. Kręcimy globusem i...
Zamulił się, czyli może wygrasz.
No nie, Natalia, <laughs> nie, niestety. No ale jak widzicie, spróbuj ponownie. W takim razie podsumowując, po wzięciu udziału W pięciu loteriach i po wydaniu dwieście złotych w każdej udało nam się łącznie wygrać dwieście dwadzieścia złotych. To oznacza, że straciliśmy dzisiaj siedemset osiemdziesiąt złotych, chociaż nie do końca straciliśmy, bo mamy mnóstwo wafelków, mamy mnóstwo chipsów, mamy mnóstwo sera i całą zamrażarkę lodów. Ale jeśli chodzi o wygrane w dzisiejszym odcinku, to najlepszą loterią było Lotto, potem chyba Familine, no i potem Lejsy. W pozostałych nie udało nam się wygrać, ale no jak sami widzicie, z tymi loteriami jest tak, że no nie ma się co tutaj nastawiać na zarobek. Jeśli macie szczęście i akurat wiecie, kupicie sobie jedną paczkę powiedzmy chipsów i tam wygracie, no to super, ale no statystycznie szansa na to, że wygracie, jest naprawdę niska. Jeśli chodzi o naszą rywalizację, to z Natalią wygraliśmy dokładnie tyle samo, po sto dziesięć złotych, więc na tym będziemy kończyli. Tak jak mówiliśmy, nie zachęcamy was do brania udziału w żadnych loteriach, ale jeśli taki film wam się podobał, strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych tego typu filmów. Trzymajcie się i nie.